Cześć, ja nazywam się Michał Zieliński, a samochód, którym jadę, to elektryczny D S trzy Crossback E-Tense, czyli crossover segmentu B na prąd. E, samochód bardzo przypadł mi do gustu, ma bardzo ładnie zaprojektowany nadwozie, on naprawdę wygląda świetnie. Bardzo też jest przyjemny we wnętrzu. Siedzi się tutaj dość nisko, mimo że jestem obudowany dość wysoko, dzięki czemu jest takie poczucie z jednej strony sportowego prowadzenia, z drugiej strony bezpieczeństwa, no bo tutaj czuję, że jest, e, jestem obudowany cały, co jest, e, na plus. Jedyne, co mi przeszkadza w tym kokpicie, to jest to, że, e, klimatyzacją trzeba sterować z ekranu dotykowego. Tutaj, że jeżeli chcemy na przykład zmienić temperaturę, to trzeba nacisnąć na przycisk dotykowy z, z ikoną klimatyzacji, później się przeklikać przez ekran dotykowy. To nie jest ani wygodne, ani to nie jest bezpieczne. I moim zdaniem jest zupełnie zbędne. Pokrętło byłoby lepsze. Natomiast jest jedna rzecz, która mnie irytuje bardziej niż, e, sterowanie klimatyzacją z ekranu dotykowego i to jest fakt, że D S trzy Crossback E-Tense nie pokazuje dokładnie tego, ile on jeszcze przejedzie na jednym ładowaniu. Przewidywany zasięg jest zaokrąglany do dziesięciu kilometrów i w-, te-, teraz mam na przykład dziewięćdziesiąt kilometrów i to jest ten sam zasięg, który utrzymuje się od ładnych dwudziestu minut, ile już jeżdżę tym samochodem po Warszawie. Także nie wiem, ile jeszcze w stanie będę, e, przejechać tym samochodem. Co więcej, D S trzy Crossback nie pokazuje poziomu naładowania w procentach, tylko mam tutaj taki dość niedokładny wskaźnik, przypominający ten wskaźnik stanu paliwa w samochodzie spalinowym. I to też sprawia, że bardzo trudno mi jest oszacować jeszcze, e, to, ile przejadę na jednym ładowaniu, a trzeba wiedzieć, że w samochodach elektrycznych ten, e, zasięg, który jest dostępny na jednym ładowaniu, jest dość kluczową sprawą. W końcu mamy fakt, że wiele osób cierpi na tak zwane range anxiety, czyli boją się tego, że samochód im się rozładuje na środku drogi i nie będą mieli co z nim zrobić. Nawiasem mówiąc, e, D S trzy Crossback na jednym ładowaniu przejeżdża, przynajmniej w moich testach, około dwieście czterdzieści kilometrów z uwzględnieniem jazdy w trasie. E, także zasięg całkiem przyjemny, ale odbiegający od tego, co deklaruje producent. Wyświetlanie zasięgu jest czymś, z czego mi naprawdę brakuje w tym, e, nie idealnym, ale naprawdę przyjemnym samochodzie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy też waszym zdaniem takie niewyświetlanie zasięgu, dokładnego zasięgu jest problemem, a może właśnie wręcz przeciwnie, może takie zaokrąglanie zasięgu sprawia, że trochę mniej o nim myślimy i łatwiej nam jest korzystać z takiego samochodu elektrycznego na co dzień. Ja nazywam się Michał Zieliński, a pełen test tego D S trzy Crossbacka E-Tense znajdziecie na e autokult kropka p l. Cześć!